Yo, siemanko, z tej strony Gob. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale będzie to, dokładnie, będzie to rysunki z Fortnite'a, będą to Agent Chaosu, taki tutaj oto. Wczoraj, jak widzieliście, był w sklepie, jak oglądaliście mój filmik. Dzisiaj też będzie przegląd sklepu wieczorem. Bright Bomberka, Beach Bomberka, przepraszam, Beach Bomberka. Nie wyszło mi za bardzo, więc nie chcę tu pokazywać. Destrukcja <laughs> też mi nie wyszła, bo gdzie ja miałem zmieścić te pióra. Przepraszam, no <laughs> nie dało się inaczej. No ale jakoś to wygląda. No i myślę, że mega, mega ładnie mi to wyszło. Siorbentyna. Mam tego skina, jak nie? Jak co? <laughs> Tego też mam, karmazynowy, elitarny. Kozak skinek, znaczy ja w ogóle ja nie opowiadałem o tych skinach, przepraszam bardzo. Jak mówię, minuta minęła i... Przepraszam was. No tutaj są takie jakby rury, które idą do jego plecaka. Te rury do plecaka właśnie przenoszą taką smołę z jego twarzy. To nie wiem zresztą, ale takie coś jest. A tutaj Beach Bomberka to nie ma za dużo co o niej opowiadać. Jedynie tu mi się kredka zepsuła, więc przepraszam i trochę mi nie wyszła otwarta buzia mi nie wyszła. No i czapka taka kwadratowa, więc no nie wyszło mi, no przepraszam. No i tutaj też nie ma zbyt wiele co opowiadać. Tu ma takie przeszycie. Tutaj ma oczy takie. Niestety piórka na górze nie wyszły. Ten brązowy tu powinien być szary, tylko że tu było szare, a nie miałem innego odcienia, ale i tak to fajnie dosyć, myślę, wygląda. Siorbentyna to, jak wiecie, z serii siorbów jest. Tu ma takie jakby usta dziwne. To jest taka maska. I tutaj przez te kropki czerwone ona mówi. Tutaj jest, takie są siorbowe właśnie wygłębienia. Takie wystające, tam są siorby. Włosy niebieskie ma, czerwone oczy, tutaj z takimi fajnymi tymi. Nie wiem, jak to się nazywa, bo nie jestem dziewczyną. No włosy troszeczkę mi nie wyszły, ale myślę, że i tak spoko. No i karmazynowe, elitarne, zaraz będę się z wami żegnał. Czerwone okulary, takie tutaj taka maska, czapeczka. On tu ma włoski takie delikatne. Brązowa twarz, no ale ja teraz będę się z wami żegnał, bo zaraz mi się kończy limit odcinka, więc będę się z wami żegnał, więc cześć, do usłyszenia, pa pa!